Wczoraj zamówiłem tutaj tę szarlotkę sześć sztuk rano. No i ten, no i dzisiaj przyjeżdżam, godzina trzynasta. Przyjeżdżam teraz, godzina jest koło dwunastej, patrzę na ten, na kawiarnię, napis jest. Będzie kawiarnia nieczynna do godziny trzynastej dwadzieścia. No ja, ja sobie formalnie z ludzi robię. Kurczę, nie wiem, jak tak można dzieci jakoś tak no, nie wychowywać czy coś. No przecież widzą. Przecież wczoraj mogli napisać, że nie, albo jakoś to inaczej załatwić. Traktują człowieka jak w ogóle poniżej krytyki, prawda? Specjalnie tutaj przyjechałem z miasta, żeby odebrać ciasto, które zamówiłem, to nie mogę odebrać. Wczoraj też przyjechałem, napisane jest do kawiarni, że kawiarnia jest czynna od godziny dziesiątej do osiemnastej chyba. No i przyjechałem gdzieś tak koło godziny pierwszej chyba, czy po pierwszej. No i zamknięta jest. No co się dzieje? No zdają zmianę pół godziny, co nie? Nie ma kartki, że jest przerwa czy coś. Zdają zmianę, ich nic nie obchodzi. Stoję pod drzwiami, chodzę, kręcę się i tak dalej. No i w końcu wszedłem tam po, po dwudziestu minutach otworzyli, no wszedłem do tej do kawiarni, do środka. No okazuje się, że jeszcze jedna kobieta zdała, jedna nauczycielka zdała, a druga jeszcze nie przyjęła. No i znowu stoję w kolejce i się patrzę, przekręcę, kręcę się, kręcę się już z pół godziny w sumie. No i ta, która była poprzednio, no mówi, co no może, może pana, co pan chce, może pana obsłużymy, co nie? No ja mówię, no poczekam jeszcze chwilę, normalnie, ta nowa nie reaguje, co przyszła. No i tu znowu chyba dziesięć minut stoję, czekam, tutaj siedzę, żeby coś zjeść, no, czas leci. No i w końcu tamta, co była poprzednio, co nie widzi, mówi, no to ja panu coś dam, co nie? No i wzięła i mi da, daje tam te, te, te. Zamówiłem tam ten <clears throat> tuńczyka wziąłem, e, sałatkę z tuńczyka i chyba jakieś ciasto. No a tutaj ta uczennica mówi, że tamta pani, która jest, zakazała w ogóle wydawać wszystkiego, co nie? No i tak w kółko, co nie? No traktują człowieka w ogóle tutaj jak śmiecia czy coś, nie? Dostałem pierogi wczoraj, chciałem te, na wynos piero- wziąłem te pierogi, które już były tam gotowe, w gablocie leżały, niezamówione. No i to mówię, no trzeba zagrzać te pierogi, bo na miejscu zjem. No to gdzie tam wzięli, po, polali tą cebulą rozpuszczoną w tłuszczu ciepłą, a pierogi były zimne. No zjadłem te pierogi, zmęczyłem, co nie, no nic nie mówiłem, no nie. No i tak to jest. Chodzi o to tutaj przede wszystkim, że w ten sposób to po prostu się, to są oduczyciele. W ten sposób dzieci się demoralizuje, oducza jakichś normalnych zachowań. Nie mogą być nauczycielami ludzie, którzy w ten sposób traktują innych, no jeszcze i, i, i gorzej niż w placówkach normalnych, takich publicznych, czy w jakichś innych, co nie prywatnych. Przecież tutaj dzieci patrzą, Są, są wychowywane, mają jakieś nawyki zdobyć, no kto ich wychowa, jest nie nauczyciele. Po prostu się nie nadają ci nauczyciele. Jest ten gość tutaj dobry jeden, ten, który robi, ten tutaj pracuje na stołówce z kucharzem, jeszcze kimś, robi te stołówki dobre, jakiś normalny, co nie? Ale ta kobieta, co była wczoraj, przyszła po godzinie pierwszej, no zupełnie kaplica, co nie? No jak człowiek czeka starszy na to, nieważne, co nie czeka, żeby coś zjeść, a tam się rozlicza i mówi, żeby nie wydawać. Takie skomplikowane jest, że wziąć, dać kartkę i napisać na kartce, że wydałam tam pierogi czy coś, no nie i to, no nie, no nie, nie, nie skutkuje to w ogóle na nich. Patrzą, że człowiek jak jest już jakoś inaczej ubrany, to traktują jak śmiecia. No to trzeba coś z tym zrobić. Dziękuję uprzejmie.